Zachwycają mnie wyspy rozpustne, a z nich wszystkich najbardziej zachwyca mnie Wichraj, gdzie leży St. Naarten. Powietrze jest tu bowiem przesycone zapachem wolności i niezależności, które to stały mi się niebywale bliskie. Nie istnieje na świecie siła, która mogłaby im zagrozić. Zaiste, upojony nimi, z obawą myślę o powrocie do ojczyzny. Zachwyty pielgrzyma, kawaler Magnus Ordia. Diabeł zeskoczył z dachu z takim impetem, że jego kopyta zdruzgotały obłołą płyty, jakich wiele setek składało się na ulicę. Parsknął, prychnął, strzelił iskrami z koziego pyska i runął naprzód. Lekkim susem wyrzucając nogi w bok, przesadził wielki różany klomp, a potem wzniósł topór. Macka Rolanda strzeliła ku czarciemu gardłu i oplotła się wokół niego. Pirat z niewyobrażalną siłą szarpnął diabłem ku sobie, a jednocześnie usunął się w bok. Zawirował, w przelocie przystawił lufę pistoletu do kosmatej głowy i nacisnął spust. Huk wystrzału rozległ się w tej samej chwili, w której Roland rozluźnił uchwyt. I dopiero wtedy rozpętało się piekło. Nie pamiętając już o diable, któremu właśnie odstrzelił głowę, Roland pognał w dół uliczki. Jedna z macek wystrzeliła w górę, zgarnęła diabła biegnącego wzdłuż gzymsu, roztrzaskała jego czołem glinianą rynnę, a potem przeorała nim bieloną ścianę kamienicy. Roland nawet nie spojrzał w tym kierunku. Na sąsiedniej ścianie otworzyło się bowiem okno, z którego wyjrzała kolejna kosmata gęba. W ręku pirata błyskawicznie znalazł się drugi pistolet. Huk wystrzału zlał się ze zgrzytem wyciąganego kordelasa. Uliczką pędził już z dzikim rykiem kolejny diabeł, mierząc przed siebie ostrzem halabardy. Roland złapał kordelas oburącz i rąbnął ze wszystkich sił w ostrze halabardy, posyłając je w dół. Lewa macka poderwała trzymającego broń diabła i wyrzuciła go wysoko w górę, a prawa oplotła się wokół gęby innego, który przyczaił się z rusznicą i wyszarpnęła go z okna. Roland kopnął w kosmatą gębę, przerywając beczenie pełne skargi, a potem jednym cięciem odrąbał czartowi łeb. Potem, ciężko dysząc, uniósł głowę. Uliczka, jak większość w St. Naarten, zakręcała kilkanaście kroków dalej, a widoczność ograniczały dodatkowo ogromne donice z bugenwillą, ale wyraźnie słyszał przybierające na sile beczenie i łomot kopyt o bruk. Przyczaił się, napiął mięśnie, ujął mocniej kordelas, a obie macki wzniosły się wyżej i znieruchomiały niczym kobry. Nieźle, szef, nieźle, oznajmił Prukwa, który pojawił się u jego boku z tęgą pałą. Wywijasz, szef, że aż miło popatrzeć. Tylko już chyba do domu trzeba zjeżdżać. Co? Rozgrzany walką Roland zamrugał, nie do końca zrozumiawszy, co właśnie usłyszał. Co mam zrobić? Wynosić się stąd. W cholerę! Mruknął Prukwa i skinął na coś za plecami szefa.
Roland odwrócił głowę i ujrzał kilkunastu agentów terenowych żulu, czyli rządowych zespołów utajnionej lustracji, które w chwili wkroczenia piekła do St. Naarten przeszły w tryb bojowy. Wystarczył jeden rzut oka, by Roland utwierdził się w przekonaniu, że wychodzi im to całkiem nieźle. Z bocznej uliczki wytoczył się wóz o wzmocnionych burtach, z których wysunęło się właśnie kilka luf i bliżej nieokreślona liczba włóczni i halabard. Kilku agentów, co do jednego zakapiorów o zakazanych gębach, lustrowało okoliczne dachy z palcami na muszkietach. W powietrzu unosił się zapach tlących się lątów i trawionej właśnie wódki. Lepiej się, szef, wynoś, powtórzył Prukwa i przygładził rzadkie włosy grzebieniem. Bo jak jotem przywali, to ho ho. Jotem? Jednostka mobilna, a stoisz, szef, na linii ognia. Prukwa wsunął grzebień do tylnej kieszeni spodni i wspiął się na burtę wozu. Ten kopyt narastał. Roland spojrzał raz jeszcze na lufy, których wyloty naraz wydały mu się większe, a potem uświadomił sobie, że uniesienie bitewne powoli go opuszcza. Jak tam sobie chcesz. Burknął pod nosem, wsunął kordelas do pochwy, podniósł oba pistolety i zatknął je za pas, a potem zawrócił. Chwilę po tym, jak minął JM, burta wozu eksplodowała ogniem. Roland przyglądał się przez moment beznamiętnie, jak ogień żulu masakruje nadciągający oddział piekła, a potem wzruszył ramionami i wskoczył w teleporter Iversina. Wystarczyła krótka chwila w St. Naarten, nad którym zawsze świeciło słońce, by Roland całkiem zapomniał, jak niewyobrażalnie zimno było na Wyspach Plugawych. Uderzenie lodowatego wichru natychmiast wywiało resztki ciepła z jego rozgrzanych walką mięśni. Pirat skulił się, zaklął wściekle i czym prędzej ruszył w stronę niewielkiego budynku, który najpierw nazywali tawerną, potem ratuszem, a obecnie pałacem królewskim, choć zasługiwał zaledwie na miano szopy na narzędzia. Zgarbiony przeszedł wśród niewysokich, krytych darnią chat. Tu i ówdzie dostrzegał niewyraźne szare postacie miejscowych. Wiatr szarpał ich pozbawione koloru szaty, przez co upodabniali się do duchów prześladujących cały archipelag, ale Roland zauważył, że ten i ów składa mu nieudolny ukłon. Prychnął pod nosem, pokręcił głową, szarpnął za drzwi i wkroczył do środka. Wnętrza również nie dawały wytchnienia, bo oczy i nos pirata natychmiast zaatakował ostry, gryzący dym. Miejscowi nie przepadali jakoś za wentylacją, gdyż wierzyli, że wszystko co ciepłe jest dobre, łącznie z cuchnącymi wyziewami z pieców opalanych torfem. To jednak Roland nauczył się ignorować, w przeciwieństwie do zgiełku czynionego przez kilkunastu kłócących się wściekle piratów. Znieruchomiał w sieni, nasłuchując. Sprawiedliwość! Wrzeszczał czerwony na gębie Julia. Ty i sprawiedliwość! To żeś w St. Naarten robił jako klawisz nic nie znaczy. W dupę sobie wsać takie kwalifikacje, to ja. Ty! Zaryczał Mandragora, aż z sufitu posypały się paprochy. A co tobie dało prowadzenie przedszkola dla pirackich bękartów, he?
Wrażliwość, kurwa! Głos Julii przeszedł w falset, którym można by wykrawać organy. Jebaną wrażliwość, której ty, kacie i kanaliu, nie masz za grosz! Wszystkich byś tylko na szafot prowadził lub do lochów wtrącał. Wcale nie! Huknął Mandragora. Szafotu nie mamy, a loch kopiemy, więc z całą pewnością mogę stwierdzić, że gadasz głupoty przynajmniej na razie. A że to dla ciebie typowe, myślę, Julia, że powinieneś dać sobie spokój i... Spokój? Rozdarł się Julia. Tak ważny urząd ma wpaść w ręce rzeźnika! Jak się będą czuć miejscowi? Co pomyślą rekruci? Jak to wpłynie na pobór i kolonizację? Trzeba myśleć perspektywicznie, ty zapluty zwłokożerco! Nasłuchujący w sieni Roland wiedział doskonale, do czego prowadzi dyskusja. Każdy argument wykrzyczany przez Julię bądź Mandragorę wzmacniały gniewne pomruki obozu poparcia, które przybierały na sile, aż zagłuszyły sporą część samego argumentu. W krytycznym momencie opolepę załomotały kopyta, co oznaczało, że Grzmot również zamierza zabrać głos w dyskusji. Co konkretnie chciał przekazać, umknęło jednakże wszystkim jej uczestnikom, bo satyra trudno było zrozumieć nawet na co dzień, a co dopiero w chwili, gdy górę brały nad nim emocje. Spadaj, Grzmot! Zahuczał złowieszczo Mandragora. My tu ważną dysputę toczymy. Niech zostanie! Sprzeciwił się Julia. Nawet ten bełkot ma więcej sensu od twojego bredzenia. Słowotok Grzmota jeszcze bardziej przyspieszył. Ktoś odciągnął zamek pistoletu, ktoś z rykiem poderwał ciężką ławę, ktoś ze zgrzytem wyszarpnął ostrze z pochwy. W tej właśnie chwili Roland uznał, że wypada zainterweniować. Jego wejście przerwało rodzącą się wrzawę ze skutecznością opadającego topora Katowskiego. Ognik wciągający powietrze do płomiennego wydmuchu prosto w facjatę Julii rozkaszlał się dymem. Melon, który zamierzał się by grzmotnąć ławą Mandragorę, stęknął z niedowierzaniem i przestrachem, Smyrk zwiał w kąt, a dupochlast, który szykował się do skoku na Julię, zamachał od niechcenia ramionami, jakby je rozprostowywał po długim zesztywnieniu. Grzmot najwidoczniej zamilkł zbyt raptownie, bo wokół jego kosmatej głowy gromadziła się chmura pary. Piraci jeszcze przed chwilą gotowi skoczyć sobie do gardeł, ze zgrozą wpatrywali się w swego kapitana, który wyszedł nieśpiesznie na sam środek izby i obrzucił wszystkich morderczym spojrzeniem. No? Spytał cicho. O co chodzi? Każdy z członków załogi kapitana Rolanda Wywijasa doskonale wiedział, że gdy ten zaczyna się drzeć, sytuacja przedstawia się groźnie, ale naprawdę źle się dzieje dopiero wtedy, gdy dowódca odzywa się przyciszonym głosem. W izbie nagle pochłodniało, a ten i ów zaczął zerkać na drzwi, niestety znajdujące się za kapitańskimi plecami.
Tylko nie mówcie mi, odezwał się niemalże miło Roland, że chodzi o stanowisko ministra sprawiedliwości. Tak, wypalił Julia, który nigdy tak do końca nie pojął, czym jest pytanie retoryczne. I wyobraźcie sobie, kapitanie, że ten kajdaniarz z ćwiekiem zamiast oka uważa, że... Roland przerwał mu machnięciem ręki i usiadł ciężko na ławie, aż zaskrzypiała. Sięgnął po czyjś kielich z winem i wychylił go jednym haustem, a potem otarł usta rękawem i potoczył naokoło wściekłym spojrzeniem. Czyli Ministerstwo Sprawiedliwości. Pokiwał głową. Wczoraj Grzmoto mało nie zamordował dupochlasta, bo zamarzyła mu się teka ministra spraw zagranicznych i przemowy na forum międzynarodowym. Przedwczoraj rozwaliliście miejscowym dwie chaty w ramach konkursu na przyszłego ministra budownictwa, a jedynka ciągle za mną łazi i dopytuje, czy aby na pewno nie pójdziemy w kulturę. Jedynka albo dwójka, cholera ich wie. A tymczasem... Zmrużył oczy i uniósł lewą mackę, która nadal zaciskała się na jakimś diable. Potrząsnął nim parokrotnie z lekkim obrzydzeniem. Diabeł plasnął miękko o polepę. Posprzątajcie to ścierwo, bo jeszcze ktoś się potknie. Mruknął Roland. Dopił wino i raz jeszcze spojrzał na załogę.